Welcome back to my channel.
Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy intensywny tydzień pełen nauki. Właśnie idę do B W i będę tam, no tak minimum trzy godziny. Jest już dosyć późno, bo jest dwunasta. A planowałam wyjść wcześniej z domu, ale mi nie wyszło. A także tak, idę teraz. Mam nadzieję, że znajdę rower i pojadę rowerkiem. Pouczyłam się i teraz wróciłam do domu, bo muszę coś zjeść i będę leciała do koleżanek ze studiów, bo mamy do zrobienia projekt grupowy, który musimy dokończyć. Tak, a w drodze powrotnej jeszcze wskoczyłam do sklepu Sam na Powiślu i kupiłam kilka fajnych rzeczy, więc Wam pokażę. Przede wszystkim poszłam tam po ten ser, bo ostatnio zjadłam go w restauracji i był naprawdę bardzo dobry, więc chciałam go zjeść ponownie. Mm, kupiłam też takie oliwki Kalamata. Kupiłam muhamara, bo było minus pięćdziesiąt procent, tylko że pani nie zauważyła, że jest przeceniony i policzyła to normalnie. Więc jak się zorientowałam, to po prostu zaproponowała, żebym po prostu wzięła drugie opakowanie, żeby po prostu tak było łatwiej niż um, jakby usuwać jakąś pozycję. Potem jak już zapłaciłam, także tak, mam do <laughs> opakowania muhamary. I chlebek razowy z dynią. Let's go do this shit.
Jest osiem minut północ i właśnie wysłałam mój projekt. I mam jeszcze do zrobienia grupowy, także będę to robiła teraz chyba w nocy. Zostałam trochę sama z moją pracą grupową. Jest prawie czwarta i prawie kończę. I trwa już wschód. Także nie wiem, może jakoś w ciągu pół godziny pójdę spać. Koniec, skończyłam, idę spać, jest godzina czwarta rano i jest jasno. Robienie projektu grupowego przez noc aż do rana to jest właśnie kwintesencja projektów grupowych, które nie zawsze są grupowe. Byłam odprowadzić Kaspra na dworzec, a teraz idę na śniadanie i uczyć się. Chciałam iść na falafela, żeby było na budżecie, ale jednak idę do Licis. Wróciłam do domu. Spałam dzisiaj w nocy jakieś, nie wiem, trzy godziny, coś takiego, bo robiłam ten projekt grupowy do późna. Cieszę się, że wszystko jest z głowy i cieszę się, że nie będę musiała robić więcej projektów grupowych na studiach. Byłam dzisiaj rano odprowadzić Kaspra na dworzec, bo wracał do Berlina. Potem byłam w Licis na śniadanku i uczyłam się do egzaminu, który będzie w piątek jednak, bo miał być w czwartek. I jeszcze w drodze powrotnej do domu skoczyłam na Halę Mirowską, bo wreszcie skończyłam nagrywać tydzień za siedemdziesiąt złotych i mogę znowu normalnie kupować to wszystko, co lubię kupować, szczególnie teraz latem, jakby tym bardziej. Także chciałam pokazać, co kupiłam, bo też już jakiś czas nie było zakupów z targu. Także dzisiaj są zakupy z Hali Mirowskiej. Kupiłam kilogram malin i zaraz je opłuczę. Pewnie część zjem na surowo, a resztę przerobię na dżem. Kupiłam też bazylię, która pachnie wspaniale i cały tramwaj pachniał moją bazylią. <laughs> Kalarepa z liśćmi. Liście też można jeść. Także może je sobie też podsmażę z czymś. Dwie żółte cukinie. Kupiłam też bób, który zaraz sobie ugotuję na obiad. Pół kilo czereśni i borówkę amerykańską. I tak, dzisiaj niestety wszystko jest w siatkach, bo nie przewidywałam zakupów, także nie byłam przygotowana. I kupiłam też kapustę kiszoną i strasznie dużo soku się wylewa, więc muszę coś z tym zrobić. Także to tyle, jeśli chodzi o Halę Mirowską. I jeszcze w Licis kupiłam chleb Ten, który tam podają, bo jest przepyszny, najlepszy, strasznie drogi, bo szesnaście złotych. Ale jest tak dobry, że myślę, że jest to warte tej ceny i pewnie sobie pokroję i część zamrożę. Teraz sobie zjem obiad, a potem wracam do nauki. Idealny letni obiadek. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj kolejny dzień nauki. Robię sobie spore śniadanie i lecę do biblioteki, bo jutro egzamin. Częścią mojego śniadania będzie smoothie. Mam tutaj jednego banana, do tego dodaję maliny z chia, które robiłam wczoraj. Nawet nie smakowałam, jak to wyszło, <laughs> szczerze mówiąc. Nie mam za wiele owoców, skończyły mi się wszystkie moje mrożone owoce, także nie będzie to jakieś super smoothie. Mam natomiast marakuję, które przywiozłam od rodziców już prawie dwa tygodnie temu chyba. W ogóle to jest dojrzała marakuja. Dojrzała marakuja jest bardzo pomarszczona. Także jeżeli marakuja jest taka ładna, okrąglutka, to ona jeszcze nie jest dojrzała. Co jest fajne, to to, że często ludzie właśnie nie kupują tych takich pomarszczonych i one trafiają na przeceny, więc można czasami taniej dostać marakuję. Kocham wygląd marakui. To jest tak piękny owoc i tak pyszny. Ma tyle zapachu i smaku. Wow. I jedna taka marakuja totalnie odmienia całe to smoothie. Mam jeszcze jakieś dwie pomarańcze i dodam tutaj sok z jednej. Ja lubię właśnie pomarańcze sobie wyciskać do jakiegoś innego pojemnika, żeby, żeby mogła też wyjąć pestki. Całkiem sporo soku z tej jednej pomarańczy. I woda. I gotowe. Wow. Mm. Przepyszne. I tak się prezentuje moje całe śniadanie, czyli moje smoothie, a oprócz tego cztery takie nieduże kromki chleba, reszta pasty muhammara, oliwki, ogórek, dwa plastry wegańskiej szynki i kapusta kiszona. Nastawiłam sobie budzik na trzydzieści minut i w tym czasie muszę zjeść śniadanie, pewnie sobie coś pooglądam na YouTubie i będę jechała do B W. Także to jest moje paliwo na cały dzień nauki. Jednak zamiast do biblioteki udam się do kawiarni. Pouczyłam się jakieś trzy godzinki i czas na lunch.
Wróciłam do domu, jeszcze po drodze wskoczyłam do Biedronki kupić arbuza. Także mam arbuza, bardzo się cieszę, zaraz będę go jadła. I przyszła też dzisiaj do mnie przesyłka P R-owa i w sumie chciałam ją tylko pokazać na Instagramie, albo myślałam, że jednak też wspomnę tutaj na YouTubie, ponieważ jest to jakby wegański odpowiednik suplementów z kolagenem, ponieważ kolagen nie jest wegański i nie ma czegoś takiego jak wegański kolagen, ponieważ kolagen pochodzi od zwierząt, najczęściej od ryb, przez co jest też suplementem okupionym cierpieniem zwierząt. I ostatnio jest bardzo popularny, dlatego pomyślałam, że powiem Wam też tutaj o tym produkcie, bo jeżeli ktoś z Was rozważał zakup takiego suplementu, to może jednak warto rozważyć wegańską opcję. W ogóle przyszło do mnie w takiej pięknej paczce. To jest kod, jakby ktoś chciał mieć kod zniżkowy, daję znać. A to jest ten produkt i jako że nie ma czegoś takiego jak wegański kolagen, to jest to po prostu suplement, który wspomaga naturalną produkcję kolagenu, ponieważ my wszyscy sami produkujemy kolagen. No i po prostu ten suplement zawiera składniki, które tą produkcję wspomagają. Także zamiast dostarczać sobie suplement z kolagenem, którego zresztą wchłanialność jest kwestionowalna, to możemy po prostu dostarczyć sobie substancje, które tą naszą naturalną produkcję kolagenu wspierają. Także ciekawy produkt. To są takie saszetki z pojedynczymi porcjami i chciałam Wam dać znać, bo jeżeli ktoś z Was rozważa suplementację kolagenem, to po prostu rozważcie tego typu wegański produkt, dzięki czemu nie będziecie wspierać cierpienia zwierząt. I w paczce jest też takie mydełko z czterech szpaków i po prostu cała paczka pachniała tym mydełkiem. Cudo. Let's go na ostatni egzamin na moich studiach przeddyplomowym. Chyba jestem gotowa, a czy naprawdę jestem gotowa, to się okaże na egzaminie. Egzamin poszedł bardzo dobrze, dostałam piątkę i z egzaminu, i z całego przedmiotu, także bardzo się cieszę. A, a był to przedmiot etyka badań naukowych. A jeżeli kogoś to interesuje, tak. Potem byłam jeszcze w Aldi na zakupach, bo chciałam przede wszystkim kupić wegańską lasagne, którą można tam dostać. Także kupiłam ją, zjadłam na obiad. Teraz jest po osiemnastej i umówiłam się z dziewczynami na taki mini piknik nad Wisłą, także zbieram się do wyjścia.
Jest bardzo przyjemnie. Dzień dobry, wróciłam z targu. Wydałam jakieś sto dwadzieścia złotych, bo tyle miałam w gotówce. I ostatnio wydaję zdecydowanie za dużo pieniędzy na jedzenie i mam wrażenie, że w tym vlogu tylko co chwilę wam pokazuję, co kupiłam do jedzenia. I nie tylko do jedzenia, bo wczoraj też kupiłam sobie taką miseczkę. Jest piękna. Także zdecydowanie muszę przystopować, ale latem jest naprawdę ciężko, bo okej, niby te wszystkie owoce i warzywa są tańsze, bardziej dostępne, ale jest ich o wiele więcej i ja chcę to wszystko jeść, więc koniec końców i tak wydaję więcej na jedzenie niż na przykład, nie wiem, zimą czy jesienią. Bo jeżeli pamiętacie moje haule zakupowe z ryneczku z jesieni czy zimy, no to kupowałam co? Ziemniaki, marchew, jakiś pomidor, e, dynia, jabłka, gruszki, może jakaś sałata jak ktoś miał i to tyle. A teraz wszystko. Ja po prostu ja widzę targ i ja chcę kupić wszystko. First things first, kwiatki. E, chciałam inne, ale zawsze kupuję kwiaty na końcu i wydałam prawie wszystkie pieniądze, zostało mi jakieś siedem złotych, także już nie mogłam kupić tych, które chciałam. A te były za sześć, więc wzięłam te, też są ładne. E, no i za sześć złotych, więc come on. Ja bardzo lubię mieć świeże kwiaty w domu i bardzo jakby podnosi to mój nastrój w ciągu tygodnia. E, tylko właśnie z drugiej strony nie chcę wydawać na to jakichś szalonych sum, także staram się, żeby to było jakoś w granicach dziesięć do piętnastu złotych tygodniowo. Także dzisiaj jak najbardziej się udało. Next. Lato w pełni. Porzeczka czerwona i biała albo żółta, nie wiem jak się ją nazywa. Widzę, że już trochę pływa i planuję generalnie zrobić z tego może jakiś dżem, coś takiego. Może część zamrożę, nie wiem, ale pewnie to długo tak nie może postać, tym bardziej jak to już pływa. Więc coś muszę z tym zrobić. Następnie borówki, całkiem sporo, były już po osiemnaście za kilogram, także wydaje mi się, że to jest spoko cena. I borówki są o tyle fajne, że faktycznie dłużej postoją, więc nie jest tak, że wiecie, muszę to zjeść dzisiaj i jutro. Bo tak to wygląda, że robię zakupy na jakimś targu czy coś i potem muszę to wszystko zjeść tego dnia zakupów albo następnego, bo się wszystko psuje, nie wiem, jakieś maliny czy coś w tym stylu. I potem znowu nie mam jedzenia, więc chyba też dlatego więcej wydaję. Kupiłam też takie śliwki małe, chyba węgierki to są. W ogóle są przepyszne, bo posmakowałam jedną na targu i są już mega dojrzałe. I szczerze jestem zaskoczona, że już są śliwki. Nie wiem, wydawało mi się, że śliwki są później.
Następnie kapusta kiszona młoda, uwielbiam. Mam również polskiego bakłażana. Kilogram bobu, bobu nigdy za wiele. Cztery papryczki chili i trzy duże czerwone cebule. Pierwsza siatka pusta. Lecimy z siatką numer dwa, znacznie cięższą, bo są tu głównie warzywa. Dwa piękne pomidory odmiany Gargamel. Dla mnie im bardziej takie ciekawe pomidory, bardziej takie, nie wiem, nie wiem nawet jak to ująć w słowa, takie im mniej w regularnych kształtach, tym lepiej. Te pachną przepięknie, jak takie właśnie polskie pomidory. A w ogóle wzięłam prysznic i umyłam włosy przed wyjściem, a teraz znowu potrzebuję prysznica, bo jest tak gorąco, jest trzydzieści stopni. Jeszcze jechałam na rowerze w jedną stronę. Następnie kolejne moje zaskoczenie, czyli polskie brzoskwinie. Też jestem zaskoczona, że już są. Mam tutaj kilogram, pół kilo żółtej fasolki szparagowej, kilka ogórków małosolnych i fasolka taka sucha. Kocham to, że na tym targu też są właśnie takie rzeczy, jak fasola, nawet chyba jakąś kaszę widziałam, także super, że nawet takie produkty można kupić prosto od rolników i, i nie w markecie. Cztery marchewki. Tutaj mam siateczkę z ogórkami gruntowymi. Pyszne, uwielbiam je i takie ogórki jakby mogę jeść zupełnie bez niczego, po prostu tak jako przekąskę. Dwa buraki i półtora kilo młodych ziemniaków. Tym razem wziąłem takie większe, zazwyczaj biorę malutkie, tym razem większe. I to jeszcze nie koniec, bo jeszcze zieleninka. Tym razem nie jakoś dużo, bo też w piątek jadę do Berlina, także to jest na taki no idealnie tydzień, tak? Od soboty do piątku. Mamy moją ukochaną miętę za trzy złote, ogromny pęczek i w ogóle ona świetnie stoi w wodzie. To jest jeszcze mięta, którą kupiłam chyba ze trzy tygodnie temu, jakoś strasznie dawno temu. I jak widać nawet jeszcze ta ostatnia się ostała i ona nawet rośnie, w ogóle wypuściła korzenie, także mogłabym ją nawet zasadzić. Następnie sałata. To jest chyba sałata dębowa. Piękna. I już wielokrotnie Wam to mówiłam, że kocham te sałaty z targu. One mają o wiele więcej smaku niż takie marketowe. Te marketowe po prostu smakują jak gorzka woda najczęściej, a te mają po prostu, mm, są takie delikatne, ale jednocześnie mają ten smak, są takie kruche, zupełnie coś innego. Natka pietruszki. A, i jeszcze poza zieleniną są już polskie papryki, co też było dla mnie zaskoczeniem, że to już. Nie wiem, jak mi się wydawało, że papryki są trochę później w roku.
Myślałam, że są jakoś tak bardziej, wiecie, nie wiem, koniec lipca, początek sierpnia, no ale okazuje się, że już są. Także kupiłam trzy takie, nie wiem, białe, jasno-żółte. Także to tyle z moich zakupów. Czas to trochę ogarnąć, zrobić śniadanie. Chciałam jeszcze pójść zrobić pranie przed przyjazdem Ady, bo dzisiaj Ada przyjeżdża, będzie jakoś koło między, będzie jakoś koło dwunastej, trzynastej. Ale szczerze nie mam pojęcia, czy się wyrobię. Najwyżej nie będę w stanie jej odebrać z dworca. Zobaczymy. Czas to ogarnąć. Falafel Beirut, the best. Myślisz o mnie? Jest?
Nie,
Bo ja już teraz mam takie, wiesz, że ja czuję, jakby coś po mnie łaziło.
I feel like myself again. No. Ola weganka. Z lamą i ja. Widzisz, to mogłyśmy być my jutro, ale stwierdziłaś, że nie. Soon.